Dzień dobry Państwu, Aleksander Wierny. Dziś gościem programu w sieci jest Robert Kowalczuk, dyrektor Pracowni Psychoterapii i Psychoedukacji w Częstochowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Święta to taki czas, kiedy zastanawiamy się, co jest w życiu najważniejsze. CBOS przebadał Polaków, pytał o najważniejsze wartości życiowe. No i pierwsze to była ta najczęściej wybierana opcja, to szczęście rodzinne, to dla nas najważniejsze. 72% respondentów. Ja się troszkę zdziwiłem, bo wszyscy mówią, że kryzys rodziny teraz jest, ludzie kościoła czy intelektualiści. A tu się okazuje, że jednak cenimy tę wartość. Z czego ta rozbieżność wynika?
Znaczy, to jest tak, że to jest nasze pragnienie i dążenie, ale rzeczywistość i realność jest całkiem inna, tak naprawdę. Czyli chcielibyśmy mieć szczęśliwą rodzinę, ale trudno nam jest jakby ją osiągnąć. A skoro trudno nam osiągnąć, to o tym marzymy, czyli tęsknimy za tym.
Za wartościami rodzinnymi znalazła się praca. Połowa Polaków uważa, że to taka najważniejsza wartość. Chyba dobrze, prawda? Cenimy tą pracę.
To znaczy, jako wartość tak. Czy ją cenimy, to tutaj jakby jest trudność powiedzenia, bo tak naprawdę ciągle brakuje specjalistów, ciągle niby potrzeba tych osób do pracy, czyli tak naprawdę jest też taka sprzeczność. Jest dla nas wartością, ale też nie do końca mamy pewność, że jest wartością.
A może ona jest wartością też dlatego, no, że jednak cenimy sobie pieniądze. Te pieniądze tutaj się... No dobrobyt pojawił się, ale dużo niżej, 17% ludzi wskazało jako na tą najważniejszą wartość. Może to ma związek, prawda? Praca jako źródło pieniędzy. O to nam chodzi, tak?
No na pewno jest to jakiś element łączący tutaj to, że praca daje nam możliwości, ale też praca to samorealizacja, czyli możliwość spełniania się, realizowania. To też myślę sobie, gdybyśmy to rozbili na takie jakieś patrzenie w tych badaniach, to też byłoby bardzo wysoko, czyli na równi może z pracą.
Stosunkowo no, blado wypadła, no może troszkę nie wypada <laughs> mówić o tym przy okazji Świąt Bożego Narodzenia, ale takie są wyniki badań. Wiara religijna, 1/3 badanych, dokładnie 29% wskazało jako najistotniejszą wartość. Trochę mało chyba.
Znaczy mało, ja myślę sobie tak, że to jeszcze zależy, jaką grupę docelową badamy. Tutaj grupa docelowa to była 25-35, czyli taka grupa, która nastawiona na bardzo aktywny tryb życia. Gdybyśmy przebadali osoby starsze, może ta tradycja i ta religia byłaby jakby wyżej. Tutaj no, to jest niepokojące to, co Pan mówi, że religia rozumiana szeroko, no bo nie rozumiemy tego tak wąsko, ale jako tradycja, jako, nie wiem, współpraca, jako bycie z rodziną jest tak nisko. Niby rodzina jest dla nas najważniejsza, ale religia, czyli te wszystkie wartości, które są związane z nią, są nisko. Czyli taka trochę sprzeczność.
No właśnie, bo mnie też to zdziwiło, no bo wartości rodzinne czy nawet jakiś tam etos pracy po części powinien przynajmniej wynikać z wiary religijnej, no bo To jest bardzo pojemne pojęcie. A jednak ludzie to oddzielają, spychają gdzieś na bok tę wiarę. Z czego to wynika, jak pan myśli?
Wie pan co, no, tak jak patrzymy i przyglądamy się dookoła nas, to widzimy, że nastawienie jest na to, żeby zdobywać, być najlepszym, pęd. No i ta praca daje nam tą możliwość. Religia nie daje nam możliwości, religia pozwala nam wierzyć, budować jakieś wartości, które są niematerialne, nienamacalne.
Mhm.
A praca daje nam możliwości zarówno awansu i prestiżu społecznego, ale też i możliwości finansowych, czyli kupowania, zdobywania, osiągania.
Czyli namacalny efekt jest od razu.
Tak, to jest dużo bardziej jakby taki efekt.
Z tego to wynika.
No i też daje to też prestiż społeczny. To jest istotne.
Potocznie, kiedy rozmawiamy ze sobą, często pojawia się takie sformułowanie, że a wszystko jest nieważne, byle zdrowie było. A to się okazuje, że to zdrowie stoi niżej i od szczęścia rodzinnego, i od pracy. 49% ludzi mówi, że to najważniejsze. Nie boimy się tak o swoje zdrowie już jak kiedyś?
Ja myślę, że boimy się, tylko że tak jak mówię, ja będę się cały czas odwoływał do tej grupy docelowej, bo to są młodzi ludzie, którzy jeszcze nie są nastawieni na to, że to zdrowie jest istotne.
Mhm. To są za młodzi ludzie, żeby jeszcze o tym myśleć, tak?
Jeszcze mają siły, jeszcze mają możliwości.
Mhm.
Dopiero za jakiś czas będą mieli taki moment przypominania sobie o zdrowiu i zastanawiania się.
No dobrze, to proszę mi teraz wytłumaczyć, dlaczego sukces i sławę jako najważniejszą taką wartość wśród tych młodych, zdolnych, dynamicznych wybrało tylko 4% ludzi. Nie zależy im na tym jakby.
Ja myślę sobie tak, że każde badanie, jak patrzymy na te badania, one są jakby bardzo subiektywne troszeczkę tak naprawdę, bo często te badania pokazują nam oczekiwania, czyli to, czego byśmy chcieli.
Mhm. Mhm.
My cały czas w naszym społeczeństwie mamy taki trend, że skromność jest czymś istotnym, że albo to jest tak, albo popadamy w jedną skrajność, albo się mocno chwalimy i mówimy, ile to mamy, jaki samochód, albo mówimy, nie, przesadzasz, to jest, wcale tak nie jest, to jest nadmiar, czyli jakby przesadna skromność.
Mhm, mhm.
I te dwie jakby cechy, które często dominują, po prostu przerastają nas. I tak samo jest z pracą. Dlatego jest dla nas ważna, bo daje nam duże możliwości prestiżowe awansu, a jak mówimy o tym, że chcielibyśmy mieć prestiż, to się staramy do tego nie przyznawać.
Mnie też zmartwiła jeszcze jedna rzecz. Przechodzimy do następnej wartości. Tylko 10% badanych ludzi uznało, że kontakt z kulturą jest jakoś istotny. Smutne trochę.
To smutne, bo myślę sobie, że kultura jest tym czymś, co napędza tak naprawdę, pozostaje po nas i jest tą historią tak naprawdę naszą, ale też i pozwala na to, żebyśmy się rozwijali.
Mhm.
Zarówno intelektualnie, emocjonalnie, społecznie, bo przecież przez kulturę można przekazywać wiele rzeczy i uczyć się wielu rzeczy, a to jest niebezpieczne dlatego, że tak naprawdę tutaj może wbić się nam ten taki konformizm, czyli łatwość przekazu, szybkość przekazu i taka brak jakiejkolwiek chęci do myślenia, do refleksji, do zastanawiania się.
Ja jeszcze na chwilę wrócę do tej pracy jako wartości, bo tak jak mówiłem, ona się znalazła na drugim miejscu tego rankingu najważniejszych wartości, natomiast ponad połowa badanych mówi, że w Polsce uczciwą pracą nie da się dorobić. Nie ma tu też sprzeczności jakiejś lekkiej?
No jest następne zaprzeczenie, tak jak to często bywa w naszej jakby społeczności.
Mhm.
Poczucie jest takie, że trzeba być nieuczciwym, żeby, nie wiem, dojść do czegoś. Ale w gruncie rzeczy też w tych badaniach jest powiedziane, że jak będziesz pracował uczciwie, to też do czegoś dojdziesz, czyli takie ciągłe zaprzeczanie.
Mhm.
Ja myślę sobie tak, że część osób ma takie poczucie, że jak będzie pracowało i dawało z siebie wszystko, to osiągnie, bo widzi to w pracy, że przez pracę, zaangażowanie są awansy zawodowe. A druga część widzi, że też jest korupcja, też jest gdzieś tam jakiś taki układ, <laughs> jak to często się mówi, i myślą sobie, że w ten sposób jest łatwiej i szybciej.
Układ. Mhm. Też te osoby z tych badań wynikło, które mają pracę, mówią, że praca to wartość. Te, które nie mają, mówią, że <laughs> już nie taka bardzo. Prawda?
No tak, oczywiście, no bo jak coś mamy, to doceniamy.
Mhm.
Tym bardziej, że to mówiły osoby, które prowadziły najczęściej działalność gospodarczą, swoją działalność, czyli tak naprawdę cenią to, co osiągnęli i do czego doszli.
Tak, swoją. Mhm. Przedsiębiorcy.
A ci, którzy nie mają pracy, no wie pan, zależy jak do tego podejść, bo jeżeli osoby są to młode, dwudziestoparoletnie, które patrząc w przód nie widzą perspektywy, no to mówią, że praca nie jest dla nich w tym momencie wartością.
Mhm. 1/4 mniej więcej tych badanych mówi, że ważną wartością jest pomyślność ojczyzny, czyli taka typowo patriotyczna wartość. Też chyba ci młodzi ludzie niespecjalnie się interesują, prawda, tymi sprawami. Z tego wniosek.
Wie pan co, jeżeli 3/4...
Najpierw rodzina, potem praca, a potem gdzieś tam dalej ewentualnie pomyślność ojczyzny.
Tak, bo jakoś tak, ja myślę sobie tak, że bynajmniej mam takie wrażenie, że przez to, że tak dużo medialnie mówi się o patriotyzmie, o tych wartościach, o tym, że dzisiaj wspólnie walczymy, potem się dzielimy, potem jeden drugiego oskarża, czyli tak naprawdę ci młodzi ludzie, kiedy patrzą na takie rzeczy, to nie uczą się niczego pozytywnego.
Mhm.
Takie mam wrażenie oczywiście.
I odrzucę ich od tego, tak?
I odrzuca ich od tego, kiedy widzą, że wspólnie była ideologia, walki z czymś tam, a potem dzielimy się, oddalamy, mówimy na siebie to albo tamto. Czyli tak naprawdę ten patriotyzm to jest trochę taki fałszywy.
Mhm. Musimy już powoli kończyć. Tak się zastanawiałem, bo już przypuszczam, że przed świętami się nie spotkamy w takim gronie z naszymi widzami, że gdybyśmy mieli złożyć życzenia, to by były takie: szczęścia rodzinnego, pracy i zdrowia, bo ono jest na trzecim miejscu. I to są życzenia chyba najwłaściwsze, bo wynikają z badań.
Tak myślę.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem był dzisiaj Robert Kowalczuk, dyrektor Pracowni Psychoterapii i Psychoedukacji w Częstochowie. Do widzenia.
Do widzenia.